Szanowni Państwo, dziękuję bardzo. Jesteśmy po ważnym spotkaniu z panem ministrem obrony Szwecji. Dziękuję bardzo, bo to jest nasz ważny partner. Tym bardziej dzisiaj przywitałem pana ministra nie tylko w Polsce, ale przywitałem pana ministra w NATO. Cieszymy się ogromnie. Szwecja staje się członkiem NATO. To jest wielkie wzmocnienie naszego sojuszu bezpieczeństwa, naszego sojuszu, który daje nam niezwykłe gwarancje. Omówiliśmy nasze relacje, współpracę w zakresie wymiany doświadczeń, wzmacniania obrony, ale również przed chwilą podpisaliśmy bardzo ważny kontrakt. My towarzyszyliśmy, bo przedstawiciele Agencji Uzbrojenia, szef Agencji Uzbrojenia podpisał ten kontrakt i przedstawiciel firmy Saab. Zakupi polska strona, Siły Zbrojne Rzeczpospolitej będą bogatsze o wspaniały, dobry sprzęt, granatniki przeciwpancerne szwedzkiej produkcji, na które przeznaczymy około 6,5 miliarda złotych. To jest jeden z najważniejszych kontraktów na sprzęt, który sprawdził się w walce na Ukrainie. Bardzo dobre są recenzje dotyczące tej broni, bardzo dobrze ona zdaje egzamin. Dziś polska armia będzie bogatsza o granatniki przeciwpancerne, ale również o amunicję. Kilka tysięcy granatników, kilkaset tysięcy amunicji, jak również cała infrastruktura z tym związana, szkolenie dla wszystkich tych, którzy będą później przygotowywać polskich żołnierzy do posługiwania się tym sprzętem, jak również pakiet serwisowy, pakiet części zamiennych, symulatory, które będą używane do przygotowania naszej armii w celu jak najlepszego opanowania i posługiwania się tą bronią. To jest kontynuacja naszej współpracy i zakupy ze strony polskiej armii w Szwecji są kontynuowane. To jest bardzo odpowiedzialny i dobry partner. Czekamy na dostarczenie, które nastąpi w ciągu najbliższych dni samolotu rozpoznawczego też marki Saab, który będzie dostarczony do polskich sił zbrojnych. Miało się to wydarzenie odbyć dzisiaj, ale z uwagi na ostatnie testy, które jeszcze trwają, zespolenie systemów, przygotowanie całej operacji przejęcia i gotowości tego samolotu rozpoznawczego, jak również warunki pogodowe, które niestety czasem utrudniają zakończenie wszystkich testów, spowodowały, że to się nie wydarzyło dzisiaj, ale wydarzy się w przeciągu najbliższych dni. Jeszcze raz dziękuję stronie szwedzkiej za tak profesjonalne podejście i wsparcie dla całego procesu. Na koniec, ale bardzo ważna rzecz dotycząca wsparcia Ukrainy. Mamy tutaj jednoznaczne stanowisko. Ze wszystkich sił będziemy militarnie i humanitarnie wspierać Ukrainę. Pan minister był w Kijowie w ubiegłym tygodniu, też przekazał nam bardzo ważne informacje. Zaangażowanie wspólnoty europejskiej, wspólnoty państw NATO, nasze wspólne Polski i Szwecji jest konieczne do tego, żebyśmy mogli żyć w bezpiecznym świecie, mogli zabiegać o to, żeby pokój w naszych ojczyznach panował. Musimy być gotowi na wszystkie możliwe, nawet najtrudniejsze scenariusze. Partner szwedzki ma też bardzo duże doświadczenie w obronie cywilnej, który będzie się z nami dzielił, za co bardzo serdecznie dziękuję. Wsparcie dla Ukrainy również na poziomie europejskim. Potwierdziliśmy, że będziemy zabiegać o Europejski Fundusz na Rzecz Pokoju, żeby został jak najszybciej uruchomiony i wspólnie przygotowujemy nasze stanowisko na szczyt NATO w Waszyngtonie. Wznowimy również działanie Komitetu Sterującego, żeby jeszcze bliżej współpracować pomiędzy naszymi państwami. Na koniec chciałbym bardzo serdecznie panu ministrowi podziękować za jego najważniejszą deklarację, jaką mogłem dzisiaj usłyszeć. Wstępując do NATO, Szwecja wie, że wstępuje do paktu, który jest zorganizowany na rzecz współpracy. Ale co najważniejsze, wstępuje do paktu, który będzie bronił każdego skrawka ziemi państw członkowskich NATO. I pan minister w imieniu Królestwa Szwecji wyraził pełne oddanie dla artykułu 5, wyraził pełne wsparcie. To jest współpraca w ramach NATO i obrona, jeżeli by przyszła taka potrzeba, niezależnie czy któreś państwo zostało zaatakowane w sposób bezpośredni albo w sposób pośredni, jest atakiem na wszystkie państwa NATO. Potwierdzenie artykułu 5 przez pana ministra jest sprawą kluczową dla naszego bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa wschodniej flanki NATO, dla bezpieczeństwa Europy, dla bezpieczeństwa naszej cywilizacji.